Pomorskich posłów Platformy Obywatelskiej, marszałka województwa pomorskiego, prezydentów Gdańska i Sopotu wystosował dziś poseł Prawa i Sprawiedliwości Kacper Płażyński w sprawie przekopu przez Mierzeję Wiślaną. Jasno sprzeciwcie się niezrozumiałym i karkołomnym zapowiedziom kandydata Rafała Trzaskowskiego. Zdaniem posła Płażyńskiego wstrzymanie inwestycji jest wbrew interesowi państwa i regionu, bo przy budowie pracuje blisko pięćdziesiąt pomorskich firm.
O tymczasowe wstrzymanie przekopu Mierzei Wiślanej, budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego i finansowania Polskiej Fundacji Narodowej apeluje do rządu Rafał Trzaskowski i chce, by te pieniądze przeznaczone zostały na walkę ze skutkami pandemii.
Najważniejsze jest bezpieczeństwo i miejsca pracy. I dlatego, proszę Państwa, postuluję, aby trzy najbardziej kontrowersyjne inwestycje rządu zostały odłożone na dwa trzy lata, przynajmniej do momentu, w którym uporamy się z epidemią.
Podczas konferencji prasowej Rafał Trzaskowski zwrócił uwagę na inne wyzwania, które czekają Polskę w czasie pandemii.
Środki z kolejnego kontrowersyjnego projektu rządu, przekopu Mierzei Wiślanej. Środki, które szacuje się na dwa miliardy złotych, powinny zostać przekazane na premie dla lekarzy i pielęgniarek.
Krytycznie o pomyśle zawieszenia budowy przekopu Mierzei Wiślanej wypowiedział się poseł PiS Kacper Płażyński.
Jak można walczyć z bezrobociem, zamykając, likwidując inwestycje, w które zaangażowanych jest szereg firm tutaj z Pomorza, z całej Polski, które to właśnie firmy dzięki tym inwestycjom dają, szanowni państwo, pracę gdańszczanom, Polakom, wszystkim mieszkańcom naszego pięknego kraju. I drodzy państwo, ja tutaj mam listę firm, które są zaangażowane już w tej chwili w realizacji, w realizację przekopu Mierzei Wiślanej. To jest lista pięćdziesięciu firm.
Poseł PiS zaapelował do polityków P O i samorządowców z Pomorza o ponadpartyjne porozumienie.
Pragnę zaapelować do posłów z Platformy Obywatelskiej, do marszałka Struka, do pani prezydent Dulkiewicz, do pana prezydenta Karnowskiego, aby wszyscy jasno dali sygnał, wyrazili swój gruntowny sprzeciw wobec takim no, zupełnie niezrozumiałym, wręcz no, karkołomnym y, zapowiedziom programowym pana Rafała Trzaskowskiego.
Za kontynuacją inwestycji opowiedział się także kapitan żeglugi wielkiej Tadeusz Hatalski.
Pan Rafał Trzaskowski, e, rozumiejąc to, że w Polsce jest kryzys, proponuje wręcz coś odwrotnego. Wstrzymanie budowy, wstrzymanie budowy zabierze miejsca pracy.
Konferencję zakłócali działacze Komitetu Obrony Demokracji. Na miejscu przekopu zakończyły się już prace nasypowe pod obiektami mostowymi, a od strony Zalewu Wiślanego zakończono budowę tymczasowej grobli oraz wbijanie ścianek dla nabrzeża. Wkrótce mają zostać rozpoczęte prace żelbetowe pod fundamentami.